Komputerowy podajnik zapełni ładownię automatycznie. Ten szybowiec uczyni cię wkrótce niezwyciężonym.
Wcale nie chcę być niezwyciężony. Chcę tylko zobaczyć mojego ojca.
Przykro mi, Harry, ale twój ojciec odszedł. Dlaczego robisz to wszystko? To do ciebie niepodobne.
Nie radzę ci słuchać Parkera, tylko udaje twojego przyjaciela, a tak naprawdę cały czas chciał cię skrzywdzić.
Tak, tak. Już dawno mnie zdradziłeś. Odebrałeś mi Mary Jane. Jesteś niegodny zaufania. Ja ufam tylko Zielonemu Goblinowi.
O kim on mówi?
Dzięki jego pomocy mogę odzyskać mojego ojca.
On zupełnie oszalał. Harry, twój ojciec jest zielonym goblinem.
On kłamie, prawda?
Twój dobrotliwy, prostoduszny ojczulek już nie istnieje. Ja jestem ostatnim wcieleniem Normana Osborna, sprytniejszym, silniejszym i bardziej bezwzględnym niż kiedykolwiek.
Harry, tam nikogo nie ma. Ty mówisz do siebie. Harry! Przykro mi, że ci to mówię, ale musisz się z tego otrząsnąć.
<laughs> Przykro ci. <laughs> Przykro ci. Dlaczego? Dlatego, że pomogłeś mi znaleźć przeznaczenie i stać się nowym Zielonym Goblinem? <laughs> Teraz to zaczyna mieć sens. Ja, tylko ja mogłem go usłyszeć, bo to ja właśnie jestem jego synem. Wreszcie zasłużę sobie na jego szacunek.
To nie było to, czego się spodziewałem.